Cześć, dzień dobry, Tomasz Guzik. Dzisiaj poruszymy sobie cztery wątki, rozpisałem sobie takie notatki. Zacznijmy może od montażu za pomocą sztucznej inteligencji. Pewnie zauważyłeś, jak mnie gdzieś tam obserwujesz w mediach, że coraz częściej wrzucam rolki, TikToki, shorty, a wcześniej tego nie robiłem. Czym to jest spowodowane? Ponieważ znalazłem sobie zestaw aplikacji, które mi całkowicie upraszczają tą pracę i mogę wyprodukować kilkadziesiąt filmików w ciągu na przykład godziny, dwóch, a resztą pracy zajmuje się sztuczna inteligencja i będzie coraz łatwiej. Jest to aplikacja Captions. Ja ją pewnie w przyszłości będę pokazywał, kiedy uruchomię jakiś affiliate program, żebym też czerpał przychody z polecania takiej apki. Ale co jest najważniejsze w tej apce? Ma wiele różnych, rozmaitych narzędzi AI-owych, które niesamowicie ułatwiają pracę. Przede wszystkim bardzo dynamiczne, fajnie zmontowane napisy, które sprawiają, że film jest bardzo angażujący. Ale to już ma wiele aplikacji, więc powiedzmy, że to nie jest żaden wyróżnik. Ale kojarzycie taką funkcję Eye Catcher, że ktoś patrzy obok gdzieś w kamerę, gdzieś tam wzrok jest z boku, a sztuczna inteligencja przerabia ten film, aby człowiek patrzył się centralnie w obiektyw. To tam jest taka funkcja, a ona jest normalnie w pakiecie w aplikacji, możesz jej używać. Kolejna rzecz. Jest coś takiego chyba bodajże jak Adobe Podcast czy Adobe Studio, jakoś tak się to nazywało, że wyszumia ci tło. I ta aplikacja w zupełności potrafi wyszumić Twój filmik, żeby miał idealny dźwięk. To jest kolejna z takich funkcji. Automatyczny zoom in, zoom out, aby Twój filmik był dynamicznie zmontowany, więc wszystkie te funkcje pozwalają montować filmiki w bardzo szybkim czasie. Ja czekam, jest też już integracja z Zapierem, ja to będę pokazywał w kursie, który wychodzi we wrześniu, że automatycznie z Twojego telefonu są zaciągane pliki, a następnie trafiają bezpośrednio do montażu. I ten montaż się dzieje w chmurze, na Google Doc, na dysku Google, przy użyciu właśnie API Captions, a następnie do folderu trafiają już gotowe filmy i można je opublikować w social media. Więc to jest bardzo fajne rozwiązanie. Niestety na razie ta funkcja nie działa, ona jest aktywna kilka dni i wywala mi błędy, ale myślę, że to jest naprawdę kwestia tygodni, gdzie ten problem zostanie załatany. Captions pracuje również nad aplikacją desktopową na MacBooki. Dzięki temu myślę, że będzie się dało hurtowo montować te rolki już nawet bez żadnych integracji, automatyzacji, tylko zaciągniemy sobie 20 filmików z telefonu, bach, i to będzie dynamicznie montowane, dynamicznie montowane, dodawane napisy i tak dalej.
Co tam jeszcze w tej aplikacji jest? Jest jeszcze funkcja dotycząca muzyki generowanej przez AI. Myślę, że to wszystko gdzieś tam sprawia, że ta aplikacja jest najlepszą aplikacją na rynku do montażu krótkich form. Więc sprawdź i się przekonaj, jest dużo prostsza od CapCuta i wszelkiego rodzaju innych aplikacji montażowych, więc sprawdź koniecznie, bo jakość mojej pracy, jakość mojego życia, jakość mojego marketingu znacznie wzrosła w sytuacji, gdy odkryłem tą apkę. Dlatego koniecznie musisz do niej zajrzeć. Jak tylko wyprodukuję jakieś linki afiliacyjne i aplikację desktopową, to ja nagram taki potężny materiał, gdzie wszystkie funkcje omówię, więc na spokojnie wykaż się cierpliwością. Czyli ten wątek montażu rolek mamy za sobą. Kolejna kwestia. Wczoraj wleciał filmik na mój kanał, możesz sobie zobaczyć, o tworzeniu platform kursowych za pomocą platformy EasyCart. Dzięki temu tworzenie prostych kursów nigdy nie było wcześniej tak proste jak teraz. Można to wyklikać platformę do szkoleń dosłownie w 10 minut i czasy, w których liczyły się umiejętności techniczne, one bezpowrotnie znikają. Dzisiaj liczy się jakość Twojego marketingu i umiejętność korzystania z aplikacji, aby cały czas skracać swój czas pracy. To dosłownie z kwartału na kwartał. Widzę, jak moja firma uzyskuje kolejne nowe możliwości dzięki temu, że powstają jeszcze lepsze aplikacje, mają jeszcze dopieszczone funkcje. Wszystko zmierza w kierunku tego, że jest coraz prościej. Nigdy nie było tak prosto jak teraz, więc sprawdź sobie ten filmik, on fajnie się przyjął już w pierwszy dzień. Oglądacie, przerabiacie, on trwa 30 minut, ale tam pokazuje również, jak skonfigurować płatności i to wszystko, żeby automatycznie odpalić sobie sprzedaż kursów, ale w tej chwili naprawdę wyklikanie takiej platformy do e-learningu to jest 10 minut pracy, więc nigdy wcześniej nie było tak prosto. Przemyśl, zastanów się i zobacz sobie ten filmik, jeżeli chcesz wydać swój kurs, bo kończą się czasy, kiedy umiejętności techniczne stanowiły barierę. Dzisiaj tylko rola marketingu, rola budżetów i tego typu rzeczy będzie miała znaczenie. Kreatywność, jakość tego kursu, czy ten kurs będzie merytoryczny, czy nie, to to będzie decydowało, a nie już rola aspektów technicznych. Kursy mamy dograne. Wczoraj siedziałem cały dzień nad automatyzacją, nową automatyzacją i również tu czekam na referral link od właściciela tej aplikacji, bo mamy taką aplikację jak DM Sales i tam możemy sobie pogadać z wirtualnym asystentem AI, który przygotuje nam paczkę leadów. Możemy wskazać mu dokładnie, hej, potrzebuję 200 właścicieli sklepów internetowych w takim, takim obszarze, Warszawa, promień 100 km na przykład, przychody powyżej 5 milionów. Napiszesz taką jedną wiadomość i sztuczna inteligencja wygeneruje Ci całą listę takich firm z Polski, które spełniają kryteria według filtrów i wystarczy później dwoma kliknięciami zaznaczyć ich wszystkich, kliknąć dodaj tag Na przykład tag, nie wiem, właściciele sklepów i w momencie, kiedy ten tag zostanie dodany, ci ludzie trafią do segmentu, automatycznie uruchamia się aplikacja Zapier, czyli ta aplikacja do łączenia między sobą różnych aplikacji. Wysyłamy wszystkie te dane do narzędzia mailingowego typu Woodpecker, do pisania maili na zimno i startuje nam automatyzacja. Czyli całość prospectingu jesteśmy w stanie sprowadzić do 10 minut pracy albo i mniej, bo w tej chwili research zajmuje dosłownie ułamek czasu, a następnie wysłanie całej tej kolejki do sekwencji maili również zajmuje już dosłownie sekundy, więc nie potrzeba w ogóle człowieka w tym procesie. Wyobraź sobie, ile kiedyś ja, jak zlecałem prospecting mojemu bratu, na przykład kazałem szukać listy maili, znaleźć jakieś listy do salonów kosmetycznych, wtedy robiliśmy i tak dalej. Jemu to zajęło chyba 2 dni, po parę godzin. <laughs> Dzisiaj wystarczy wpisać jedną komendę do asystenta, więc czasy fenomenalnie się zmieniają na naszą korzyść, więc tutaj jest taka sytuacja, że naprawdę jednoosobowe firmy albo kilkuosobowe zespoły będą w stanie przeprocesować olbrzymią ilość obowiązków swojej działalności. Tylko trzeba śledzić przede wszystkim takie kanały jak mój, jak Krzyśka Goneta, Dariusza Pichalskiego, śledzić po prostu te nowoczesne rzeczy, które wchodzą i wykorzystywać je do swojej pracy tak po prostu, bo jeżeli będziesz przed rynkiem, zanim się wszyscy o tym dowiedzą, to ty możesz naprawdę spory kawałek tortu sobie odkroić tylko dlatego, że wchodzisz w jakąś nową technologię na bardzo wczesnym etapie szczątkowym, gdzie jesteś w stanie dużo szybciej tutaj pracować nad daną aktywnością, czy to uczyłem właśnie robienia rolek, czy to uczyłem pisania SEO za pomocą CopyMate, czy uczyłem tutaj teraz właśnie DM Sales. Tych automatyzacji jest sporo, ale to nie są trudne rzeczy, naprawdę każdy może się tego nauczyć. Odpalisz tę automatyzację i one już sobie pracują same bez naszego udziału, więc fantastyczna sprawa. Ostatni wątek, chyba po ten wątek, po który tutaj się zjawiłeś, kliknąłeś, to 75 tysięcy w subskrypcjach, w abonamentach w tej chwili zanotowałem w zestawieniu sierpniowym w naszej agencji, czyli to są już wyniki bardzo fajne, jeżeli mówimy o ilość abonamentów, bo wiadomo, że dochodzą jeszcze tematy jednorazowe, jakieś tam kursy online automatyczne, jakieś wdrożenia, deale, gdzie one się dzieją jednorazowo, ale unikam takich płatności. Najwięcej mamy w abonamentach. W tej chwili jest to już 75 tysięcy. Myślę, że jest to fajny wynik, biorąc pod uwagę strukturę zespołu, tego wszystkiego, co robimy, kosztów przede wszystkim stosunkowo niedużych i tego wszystkiego procesów, które mamy ubrane, aplikacji. Więc ten biznes jest fajnie, fajnie się spinający i będzie jeszcze lepiej. Ja bardzo szybko celuję tutaj już w przeciągu 2-3 miesięcy chciałbym dobić do stówki miesięcznie w samych abonamentach.
Myślę, że to już jest na wyciągnięcie ręki, już gdzieś tam tą wizję dotykam, a następny plan, kiedy uda się go już spełnić, dałem sobie tak 2-3 lata, żeby dobić do 250 tysięcy miesięcznie. I to już będą liczby takie, gdzie, chociaż ja już mówiłem tak przy stówce kiedyś, ale to już będą takie liczby, które sprawią, że naprawdę już nie będę się musiał o nic martwić, bo to już są gdzieś tam budżety. Wiadomo, jeszcze dochodzi czynnik inflacyjny i tego typu sprawy polityczne, podatkowe, ale powiedzmy, że już w jakimś tam mniejszej miejscowości jedno mieszkanie miesięcznie jestem w stanie sobie inwestować z takiego kapitału, więc to już będzie ok, ale w dalszym ciągu cel taki długoterminowy na najbliższe pewnie 5, 7, 8, 10 nawet lat, to jest milion miesięcznie z abonamentów. Będzie to wymagało całkowicie nowych kompetencji, nowych umiejętności, różnorakich taktyk i zwiększenia widoczności w internecie w dalszym ciągu. Ja będę musiał być po prostu większym twórcą, jeszcze dłużej robić to, co robię, ale myślę, że pod kątem gdzieś tam zasięgów internetowych i tego wszystkiego, patrząc jak to się rozwija, znajdę na pewno sposoby, czy to organiczne, czy płatne, żeby tak szeroko docierać do polskiego biznesu. A gdzieś tam deadline już nawet wcześniej, powiedzmy w tym przedziale 250 a milion, to już będę pewnie celował w Stany Zjednoczone, zacznę może delikatnie dziubać sobie content po angielsku, zacznę pewnie od aplikacji AI, które robią automatyczne dubbingi, a później będę już po prostu nagrywał sobie, nauczę się na tyle języka angielskiego, na tyle pewnie będę czuł się przed kamerą, że będę w stanie wystartować z marketingiem na USA. Ale obecnie ciężka praca, obarczona wieloma kosztami alternatywnymi, ale wyniki się pojawiają. Wyniki się pojawiają. Po 2-3 latach zacząłem sensownie zarabiać, a teraz już tych pieniędzy, można powiedzieć, jest dużo. Chociaż no, to zależy, kto mnie ogląda. Chociaż dla większości widzów moich YouTube'owych pewnie jest to dużo. Ale powiedzmy, że tak. Było to obarczone i zdrowotnie, i jakimiś tam różnymi innymi aspektami życiowymi i poniosłem duże koszty alternatywne. To nie jest tak, że o wow, dzisiaj mamy wyniki, trzeba się cieszyć, skakać z radości, bo ja wiem, jak duży ciężar na mnie spoczywał, jaka presja, jak wiele problemów ja musiałem rozwiązać i codziennie te problemy w firmie się pojawiają, bo to jest już skala, gdzie masz tam 20 kilka klientów w abonamentach i tak naprawdę każdy z nich ma jakieś wymagania, być może jakieś problemy do rozwiązania. Każdym się trzeba zaopiekować, być dla niego dostępnym na wideokolach indywidualnych. Raz ja, raz wspólnik, raz ktoś tam, ale trzeba mniej więcej doglądać tego wszystkiego, całego procesu, pchać te projekty do przodu, często bez mojego udziału. Ja muszę pilnować moich ludzi w strukturach, którzy dla mnie wykonują daną aktywność zawodową, żeby oni dowozili i ciągnęli te tematy do przodu, a nie zamrażali je w czasie, bo mieliśmy w przeszłości sporo takich problemów, że dawałem projekt i on gdzieś tam sobie trwał, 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 a nic z tego nie było, nie ani pod kątem wyników, ani pod kątem progresji wykonania danych czynności, więc trzeba też wszystko pod kątem procesów zadbać, pilnować jakichś deadline'ów, pilnować calli. Presja jest duża, presja jest duża, wymagania są duże, czasami wstaję rano, już w poniedziałek na przykład rano wstaję i mam już 3 telefony nieodebrane, SMS-y z pretensjami, maile z problemami do rozwiązania, jakieś pożary w firmie, które trzeba załatać, więc to nie jest proste. To, <laughs> broń Boże, duże pieniądze wiążą się z dużymi problemami. Później, jak już będziesz miał wyższy level, to te problemy, które były wcześniej, będą ci się wydawać bardzo proste do rozwiązania i będziesz się czuł dużo łatwiej przy takich kwotach. Tak jak teraz, nie wiem, 20-30 tysięcy miesięcznie, to jest dla mnie easy money <laughs> i ja już jestem w stanie sobie spokojnie egzystować przy takich kwotach bez presji, bez niczego, ale przy dzisiejszych tych 75 w abonamentach samych, zaznaczam, że to są tylko abonamenty, to już jest sporo problemów, sporo, sporo rzeczy do rozwiązania, ale w przyszłości ta kwota będzie dla mnie taka, wiecie, że a wtedy to co to były za problemy, dzisiaj to są problemy, tak? Więc to cały czas progresuje i zastanów się, czy chcesz tą ścieżką podążać, bo ja i mój organizm, mój sposób myślenia, to wszystko zostało z czasem wyniszczone przez olbrzymi stres, w którym obcuję od wielu lat, więc to nie jest tak, że o wow, ale super, ja też bym tak chciał. Nie myśl takimi kategoriami, bo sporo musiałem przejść i twoim zadaniem jako przedsiębiorcy jest szukać dróg, które doprowadzą cię w łatwiejszy, jak najłatwiejszy sposób do pieniędzy. Bo możesz wymyślić sobie, nie wiem, napiszę książkę papierową i policz, ile musiałbyś jej sprzedać miesięcznie, żeby robić fajne liczby. Już sam model biznesowy sprawia, że nie zarobisz. To może być jakiś dodatek jeden z 20 czy z 30, który sprawia, że ci kapie, tam z boku biznesu kapie, kapie, kapie. Ale w przypadku, kiedy ma to stanowić główny dochód, no to musisz sobie wybrać ten najlepszy dla ciebie model współpracy z klientami, czy to usługa, czy to jakiś program mentoringowy, czy to kurs, jakaś metoda, która sprawi, że będziesz trzepać kasę, a jednocześnie nie będzie ci to sprawiało trudu i na przykład klienci nie będą mieli do twojego telefonu dostępu indywidualnego, to jest idealnie. Albo nawet skrzynkę mailową będzie obsługiwać asystentka. Wtedy to wszystko można sobie współgrać, ale zanim dopracujesz takie modele, to to musi być obarczone ciężarem, musi być obarczone potknięciami, wieloma spalonymi sytuacjami. Najważniejsze to się nie przejmować porażkami. Nie przejmuj się, że coś się nie udało, coś nie wyszło, coś się zawaliło, bo to są bardzo mało znaczące elementy, a finalnie chodzi o to, żeby Żeby wyciągać z tego wnioski, wyciągać z tego doświadczenia, traktować to jako lekcję i iść dalej, dalej, dalej. Wtedy ma to sens. Myślę, że bardzo upchałem tutaj aż 4 wątki w ciągu 16 minut. Myślę, że bardzo wartościowy odcinek. Jeżeli Ci się podobał, oczywiście daj mi znać w komentarzu, a przede wszystkim to, jeżeli chcesz podziałać ze mną marketingowo, zadzwoń na 602-727-263 lub wejdź w link poniżej darmowarozmowa.pl i wypełnij formularz, umów się na rozmowę. Pozdrawiam serdecznie, Tomasz Guzik, cześć!